Dzień dobry Państwu, oto człowiek, który jest cichociemny i jest bardzo ważną osobistością we wspólnocie Mocni w Duchu, ponieważ to właśnie dzięki tej osobie oglądacie i uczestniczycie w poniedziałkowych spotkaniach modlitewnych online. Dzień dobry, Nadio.
Dzień dobry, Robercie.
Nadia jest odpowiedzialna za y, posługę, za diakonię odpowiadającą właśnie za transmisję. Czyli dzięki tobie y, społeczność, która jest na zewnątrz naszej kaplicy, y, może uczestniczyć w modlitwach. Jak to jest, jak ty to robisz, jak to wszystko wygląda?
Przede wszystkim nie tylko dzięki mnie, ale też dzięki <laughs> pozostałym osobom, które się w tę posługę włączają. No i wygląda to w ten sposób, że poprzez nasz kanał Mocni w Duchu Live można uczestniczyć w naszych spotkaniach wspólnotowych online, czyli właśnie osoby spoza Łodzi, spoza Polski również mogą się razem z nami modlić. I na każdym takim spotkaniu jest nas kilka tysięcy osób, których nie widzimy, a jednak one w swoich domach łączą się z nami, modlą się z nami, piszą też do nas na czacie w czasie, w czasie spotkania, więc są tak aktywnie obecne na naszych spotkaniach modlitewnych.
Jak w ogóle do tego doszło, że, że wspólnota Mocni w Duchu weszła w transmisję online spotkań modlitewnych?
To było jeszcze za czasów ojca Remiego Recława, który był wtedy naszym duszpasterzem. On bardzo ym, wydobył i uruchomił całą taką płaszczyznę medialną wszystkiego, co się dzieje u nas na Sienkiewicza sześćdziesiąt. I włączył też obszar naszych spotkań właśnie w transmisję, czyli żeby wydobyć nas światu. No i spotkało się to z dużym bardzo zainteresowaniem. Wydaje mi się, że jesteśmy jedną z największych takich wspólnot, która transmituje swoje spotkania i ma aż taki duży odzew z Polski i świata. No i on to zapoczątkował, trwa to po dziś dzień i dalej jest to bardzo potrzebne, co pokazują te liczby w statystykach.
Mhm. No bo właśnie tutaj te liczby pokazują, że tu się stworzyła jakaś ogromna, regularna też przede wszystkim społeczność. I teraz ta społeczność, jak ty widzisz ludzi, którzy, którzy uczestniczą w tych spotkaniach? Czy to są osoby z Łodzi, no bo wspólnota Mocni w Duchu jest w Łodzi, czy to są osoby z innych miast, czy to są osoby, które są na przykład z takich miejsc, gdzie nie ma wspólnot i potrzebują, potrzebują mieć takie, taki czas na spędzenie na wspólnej modlitwie ze wspólnotą, ale nie są w stanie uczestniczyć w swojej parafii. Czy gdzieś tam dochodziły do ciebie odgłosy Czym jest ta społeczność?
Mhm. Jest to społeczność bardzo szeroka, właśnie zdecydowanie po-, wykraczająca poza Łódź, bo myślę, że ci, którzy mają możliwość przyjechać osobiście do Łodzi, to to robią. Natomiast transmisje są przede wszystkim dla osób, które z jakichś powodów właśnie osobiście się nie mogą stawić na spotkaniu. To są często albo osoby z takich miejsc, gdzie pojęcie wspólnoty w ogóle nie istnieje przy parafiach, albo to szczególnie słyszę od osób spoza Polski, właśnie gdzie jest taka pustynia trochę duchowa i te nasze spotkania są czasami jedyną szansą, żeby mieć jakąś grupę ludzi, z którymi się właśnie regularnie modlą.
To też myślę tak, że to jest takie wyjście też do osób, które są chore na przykład, nie? I nie są w stanie wstać, bo nie wiem, może jeżdżą na wózku albo w ogóle nie, nie mogą wyjść z domu. I jest to też dla nich taka przestrzeń, żeby właśnie uczestniczyć w takiej modlitwie, nie tylko, nie tylko w mszy niedzielnej, ale też w takim spotkaniu modlitewnym.
Tak, zdecydowanie dla osób, które są ograniczone co do swojej mobilności czy do swojej kondycji zdrowotnej, to też jest szansa taka, żeby właśnie chociaż tę godzinkę, półtorej w tygodniu przez ten czas doświadczyć modlitwy wspólnotowej. Właśnie my nie mamy tej świadomości, ile osób jest w tym czasie razem z nami, natomiast dla nich jest to bardzo ważne, że właśnie nie są sami w swoim trudzie, w swojej codzienności, tylko że jest to miejsce w poniedziałek o dziewiętnastej, gdzie mogą przez internet doświadczyć wspólnoty w takim innym trochę wymiarze, w tym internetowym. No ale jeżeli dla kogoś to jest jedyne doświadczenie, to jednocześnie staje się bardzo ważną drogą spotkania z Panem.
No dobra, a powiedz, jak to z, wygląda z twojej strony i ze strony jakby wszystkich osób, które są w tej diakonii, odpowiadają za, za tą posługę transmisji. No bo jakby rozumiem, że człowiek, który, który tam jest po drugiej stronie, to nie jest tylko liczba, nie jest liczbą, która ogląda, ale jakby jest jakaś możliwość kontaktu z tym człowiekiem, nie?
Na pewno poprzez czat jest taka możliwość. Też te osoby, ja je spotykam też na różnych wydarzeniach, na które wyjeżdżamy poza, poza Łódź, czy na rekolekcjach, które prowadzimy, więc nierzadko się z tym spotykam, że ktoś właśnie mówi, a ja jestem mocny w duchu, tam nie wiem, ze Zduńskiej Woli, czy skądś ze świata, z internetu.
Czyli spotykasz się z feedbackiem.
Więc tak, spotykam się z feedbackiem i chyba to jest też takie y, ważne, bo uzmysławia, że ci ludzie są rzeczywiście, właśnie to co powiedziałeś, nie liczbą, a są, są żywi, są prawdziwi po tej drugiej stronie.
Wracając do tego czatu jeszcze na chwilkę, tam często się zdarza, że ludzie w trakcie spotkań też intencje piszą, nie? I jakby my w tych intencjach też staramy się często modlić, też staramy się pamiętać o tym, żeby zwracać się w modlitwie właśnie do internautów. Jest tam też przestrzeń na to, że my się komunikujemy z nimi podczas transmisji, czy nie bardzo?
To zależy od podzielności uwagi, jaką ma osoba, która transmituje, ale na pewno jest przestrzeń to, żeby się przywitać, ucieszyć też tą obecnością drugiego człowieka po, po tej właśnie stronie zza kamery, z, za ekranu. Więc zależy to po prostu już od osoby, od zaangażowania, na ile jest w stanie właśnie jednocześnie robić transmisję, odpowiednio kadrować to, co się dzieje i pisać na czacie, ale
No bo to nie jest takie proste, że wciskasz tylko play i to leci, nie? To musisz tam coś więcej zrobić.
można zrobić więcej, tak, zdecydowanie. To zależy dużo od tego, jak przebiega dynamika spotkania, no i od też takiego osobistego wyczucia, które każdy ma. Ja się zawsze staram mm, transmitować w taki sposób, jakbym ja właśnie była tą osobą, która ogląda, czyli staram się być tymi oczami tych wszystkich, którzy razem z nami się modlą i no właśnie w taki, w taki sposób pokazywać spotkanie, żeby dla nich to było jak najbardziej takie um, obecne i pomagało im rzeczywiście się zaangażować.
No właśnie, bo tak naprawdę ty jesteś trochę w takiej sytuacji, no bo ciebie nie ma wtedy na spotkaniu z nami w kaplicy, tylko jesteś tam schowana z tyłu i tak naprawdę no słyszysz nas, nie? Słyszysz przez ścianę, ale tak naprawdę oglądasz transmisję live i w tym kluczu jak ty doświadczasz wtedy Boga?
Ja odkąd y, robię tę transmisję, to doświadczam takiego jeszcze innego dla mnie w ogóle poziomu też modlitwy, y, czy to podczas spotkania, czy również mszy, które też transmitujemy od nas z sanktuarium, y, takiego szczególnego skupienia y, i właśnie przez to, że oko kamery może być bardzo blisko czy ołtarza, czy tutaj miejsca, gdzie się modlimy, mimo tego, że dzieli mnie ściana czy jakaś odległość, to przez to, co, co widzę, ja się czuję bardzo blisko, właśnie w samym takim środku. Więc ja doświadczam takiego głębokiego skupienia i, i przez to też, że no, czuję tę odpowiedzialność na sobie, że to, co pokażę, to inni to zobaczą, to doświadczam takiej też koncentracji na tym, na tym, co ważne, żeby tego nie, nie tracić, więc mimo tego, że oczywiście jest to zupełnie inny charakter uczestniczenia w spotkaniu niż będąc na żywo, będąc obok pozostałych osób ze wspólnoty, to dla mnie to jest jednocześnie doświadczenie bardzo takiej dużej koncentracji, właśnie skupienia na słowie, na tym, co się dzieje. Myślę, że to jest też taka łaska Boża, która właśnie <laughs> dotyka tych osób, które decydują się wyjść właśnie z, z tej grupy, ze wspólnoty, schować, tak, tak jak mówisz, w to miejsce, gdzie jest nasza reżyserka.
Żeby nie odczuwać jakiegoś braku, nie? Albo że coś straciłem, nie?
Tak, więc, więc ja doświadczam tego, że Pan to zdecydowanie wynagradza właśnie takim innym poziomem w ogóle właśnie koncentracji i skupienia.
No to jak to wygląda z ludźmi w posłudze? Czy jest potrzeba? Jeżeli tak, to kto może się tym zająć? Czy trzeba być uzdolnionym do technicznie do, do obsługi tych programów? Czy wszystkiego możecie nauczyć? Jak to wygląda?
Oczywiście, że jest potrzeba. Zapraszam wszystkich bardzo serdecznie, którzy by chcieli właśnie te, te drzwi otwierać dla, dla osób, które się z nami łączą. Nie są wymagane żadne zdolności. Przeszkolenie, które zawsze robię takim osobom nowym, jest takie kompleksowe od podstaw, więc naprawdę można przyjść tak po prostu, bez żadnych wcześniejszych doświadczeń czy umiejętności i to się wszystko udaje dobrze wytłumaczyć. To wbrew pozorom nie jest wcale aż tak bardzo skomplikowane, tak naprawdę też powtarzalne, więc, więc bariera techniczna nie jest żadną barierą.
Natomiast jest to zdecydowanie posługa dla osób, które uczestniczą w spotkaniach Mocnych w Duchu w realu.
Tak, to jest posługa dla osób, które są w naszej wspólnocie w Łodzi, przychodzą na spotkanie, no z tego względu, że reżyserka jest na miejscu tam obok miejsca, gdzie się modlimy.
Okej. I co, na maila pisać do ciebie, czy podchodzić i mówić, że do Nadii?
Można śmiało podchodzić, można pisać na maila, e, wszelkie drogi są <laughs> otwarte.
Dobra, a powiedz mi jeszcze, bo y, właśnie powiedziałaś o tym, że jak jeździsz na różne posługi, na ewangelizację w różne miejsca y, i wraca właśnie do ciebie ten feedback, że ludzie uczestniczą, uczestniczą w spotkaniach y, online, że korzystają z tego, że jest to dla nich jakiś ratunek, jest to y, jakiś jedyny sposób bycia we wspólnocie. A czy przychodziły, wracały do ciebie jakieś świadectwa faktycznie, że ludzie doświadczali namacalnego Boga, że doświadczali Jego bliskości, że te słowa, które często padają na spotkaniach modlitewnych, że nie tyczą się tylko miejsca, tylko kaplicy, słowa poznania, słowa uzdrowienia, słowa proroctwa, że te słowa, one też wychodzą w przestrzeń dzięki transmisji i też dotykają ludzi na zewnątrz. Czy wracały do ciebie jakieś takie świadectwa?
Wracały, często też w formie mailowej ludzie piszą, piszą właśnie takie świadectwa. Myślę, że mamy też doświadczenie właśnie takich świadectw na mszach z modlitwą o uzdrowienie, kiedy ludzie właśnie przyjeżdżają i mówią to, że oglądali transmisję mszy przez internet i doświadczyli uzdrowienia. To ja mogę to samo powiedzieć o osobach, które się z nami łączą przez internet, że też doświadczają Bożego dotknięcia, też tych proroctw, które wypowiadamy, że dotyczą ich życia. Nasza poprzednia liderka Marta Gajda również jest taką osobą, która właśnie odnosiła się w pewnym momencie do transmisji i tego, że Pan ją dotknął właśnie też przez transmisję, więc to nawet nie trzeba daleko, daleko tych świadectw szukać.
Okej. Okay. No to chwała Panu w takim razie. To znaczy, że jest to potwierdzenie, że Bóg działa poza czasem, poza miejscem i wykorzystuje wszystkie środki przekazu.
Tak, ja myślę, że dla Pana Boga nie ma żadnych barier, więc im więcej Mu udostępnimy, im bardziej się będziemy dyspozycyjni wobec Niego, tym bardziej On będzie mógł też działać, działać w świecie.
Super. Dzięki za rozmowę.
Dzięki serdeczne. Zapraszam wszystkich, którzy chcieliby otwierać drzwi naszej wspólnoty dla osób spoza Łodzi, spoza Polski. Zapraszam, aby włączyć się w posługę transmisyjną. Jest to posługa łatwa, przystępna. Ja wszystkiego Was bardzo chętnie nauczę i będziecie brali czynny udział w ewangelizacji, tak dosłownie, czyli w niesieniu dobrej nowiny w świat, w ten świat przez internet. Zapraszam.